Cześć wszystkim, z tej strony Piter, witam was w 12. odcinku z serii Pokemon Fire Red Randomizer Nuzlocke. Dzisiejsza drużyna wygląda następująco. Pani Vilgax, pani Kruger, Kikmun Chuj, X-Wing, Fred i Marek. Tak, Freda i Marka nie było jakiś czas, więc myślę, czemuż by nie, zamiast Torkoala i Shiftry'ego. Generalnie sorki wielkie za przerwę w nagrywaniu. Sporo nauki, niestety, tak wyjątkowo sporo nauki. Spędziłem jeden wieczór, w cudzysłowie, ucząc się do następnego, do sprawdzianu, który miał być następnego dnia. Dlaczego w cudzysłowie ucząc się? Oglądałem Spidermana. Dobra. Cóż, wchodzimy dzisiaj do Pokémon Mansion, do posiadłości, spalonej posiadłości, znajdującej się na wyspie Cinnabar Island. Jest to nowa lokacja, na której możemy złapać Pokemona. Sprawdźmy, co będzie nam dane spotkać. Oczywiście nic, dobra. O, jest, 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 jest. Uwaga. Magnemite. Magnemite to nie jest spełnienie moich marzeń. Kurna, mało mi elektrycznych Pokemonów, naprawdę. W sumie z drugiej strony, jak pomyślę, kogo ja mam elektrycznego? Ej. Tutaj nikogo. Czy ja mam w boksie kogoś elektrycznego? Nie wiem. Ale mam tu gdzieś. Pani Vilgax pokona Magnemite'a bez żadnych problemów. Nie chcę go po prostu. Dobra, wiecie, przyspieszę to oczywiście, bo to jest zbyt monotonne. Weźmy sobie tego bola. O, co teraz? Sentret. Och, Jezu Chryste, jak dobrze, że... <gasps> Master Ball! Ludzie, przypominam jedną zasadę. Jedną z zasad nuzlocke, mojej serii nuzlocke, jest to, że jeśli mam Master Balla, mogę złapać dowolnego Pokemona. Dowolnego. Co mi się trafi, jeśli chcę to złapać, to rzucam Master Balla i go łapię. Jak dobrze, wreszcie mogę sobie pozwolić na szaleństwo. Jeśli znajdę na przykład Murkrowa, którego bym chciał bardzo złapać, to sobie mogę go złapać. Mogę sobie na to pozwolić. Także wiecie, szalejemy. Tędy nic tutaj, prawda, nie zrobimy. Surskit gówno. Aczkolwiek dzisiaj sobie grałem tak prywatnie na nuzlocke i sprawił mi sporo problemów. Nidorino. Nie, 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 nie. No Jezu, ile można mu uciekać? Już myślałem, że mógłbym stracić panią Vilgaxa, byłoby to przykre. Banet! Mam go już. Nie, nie, nie mam Baneta, mam Szapeta. Surf? Dzięki, stary. Pani Vilgax 37 level, ale coś słabo z tym zdrówkiem. Wobec czego... Może jakieś lekarstewka, jakieś coś, może mamy tutaj coś takiego? Escape Rope, jakieś antidota, jakieś coś tam, ale widzę, że tutaj z potionami to jakoś tutaj kiepsko u mnie. Wygląda na to, że nie ma potionków. Trzeba będzie coś dokupić. Ale w międzyczasie lecimy. Trico! Aurora Beam, dziękuję panu. Farfetch'd. Ej, dobra, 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 dobra. Nie, wiecie co, zaryzykuję. Przecież on jest kurna szyb!
Nie zauważyłem, że jest szybszy. Raptem 4 minuty, niecałe 4 minuty nagrywania i co? I już, proszę bardzo, zdobyliśmy Master Balla, wielka radość i straciliśmy panią Vilgax! Przez kolejną moją głupotę, no kuźwa! Farfetch'd, ty kurna pało. Szmata. Farfetch'd to szmata. Bo mnie wyprzedził. Spinda. Jeszcze mnie tak skonfuzuje. Ej, dobra, jestem uśpiony, spieprzajmy stąd. On stosuje psychiczne ataki. Pani Kruger jako nasza tarcza na wszystko, Steel Wing, prawda? Nie trafia Steel Wingiem, dobra, trafiła, dziękuję. Straciliśmy, kurna, panią Vilgax. Tak to jest, jak się bierze do walki Pokemony, które nie są wytrenowane. Jasna cholera. Ale dobra, wiecie co, w takiej sytuacji... Pani Vilgax, czemu mi się pani teraz objawia, prawda, w tej posiadłości pokemonowej? Idziemy tutaj wyleczyć się i odłożyć panią Vilgax, albowiem zmarła i nie żyje. Niestety, cmentarz zostaje zasilony trzecim Pokemonem. Nie spodziewałem się, że to może być pani Vilgax, no ale jednak. Kiepsko. Dobra, kogo by tu wziąć? Piątego, szóstego do drużyny. Blachy nie chcę. Może... A, Landrynka w sumie... Arek nie chce Arka stracić w razie czego. To był Pokemon wodny, więc przyda się ktoś wodny. Lampion. Lampion, bo elektryczny i wodny i jest ogólnie świetny. Teraz pójdzie Marek na sam przód, prawda? Troszeczkę tutaj sobie posortujemy w ten następujący oto sposób. No, niech już będzie. Dobra, teraz musimy wrócić do Pokemon Mansion, gdzie straciliśmy już jednego z Pokemonów. O Boże, jedyny tragedia. O, już nam się coś pojawia, prawda? Sentret. Nie chcę Sentreta. Wchodzimy na górę. O, tutaj mamy trenera. Siemanko. Fearow. Z Fearowem nie mam szans, ale mam Lampiona na szczęście. Spark Chinchu, czyli niższa forma Lampiona. Marek, idziesz z Mega Drainem, dzięki. Dobra. Schodzimy tutaj na dół, prawda, po ten przedmiot. O, i tutaj, prawda, Slowpoke. Slowpoke nas złapał. Fajny Pokemon, ale nie będę go łapał. To był chyba jakiś tutaj owoc. Celio. Aurora Beam jest dla mnie zabójczy, ale dobra, przeżyłem to na szczęście, bo moja defensywa jest spoko. Totodile, czyli Pokemon Starter, którego nie mogę złapać, bo mam już Meganiuma. Dobra. Spylamy na górę. Tutaj, prawda, jest coś zablokowanego, nie będziemy tam wchodzić. Czemu ciągle Celio mi się objawiają? Jasna dupina. O, ale tu możemy coś podnieść. Hitmonlee. Fajnie.
Tiny Mushroom, okej, może być. Beautifly. Kurde, objawiają mi się Pokemony, które jakkolwiek mam lub mógłbym mieć. No Azumarill, no patrzcie. Istna wylęgarnia moich Pokemonów. <gasps> Rhydon, fajnie. Istna wylęgarnia moich Pokemonów. No i jak widzę, tutaj się nie dostanę na szczyt, więc muszę schodami. Tfu, gdzie jest? A, chociaż w sumie dobra, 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 zawalczymy z tym typem. Siemanko, masz Milotika! O stary, Leech Seed, w razie gdyby coś mi się miało stać, ale nie stanie, dobra. Twisterem chciałeś mnie wykończyć, ale ci się to nie udało, sorry. Tutaj jest bowl, w którym siedzi Fresh Water, czyli wreszcie przedmiot, który działa jak potion, który nam wyleczy troszeczkę HP. Spoko. Tylko że już się nie przyda, bo nasza pani Vilgax umarła. Umarła śmiercią tragiczną i jest martwa. No i tak. Dobra. Tutaj znowuż Hitmonlee. Jesteśmy wyżej. Wiem, przyspieszam tragicznie to wszystko. <gasps> O, Charmander, Czaruś, siemanko. Sorry, nie mogę cię złapać, bo już mam Gigrara. Meganiuma. Dobra, teraz zawalczymy tutaj z panem doktor... O, Starmie, fajnie. Z panem doktorkiem, który ma Smokama. Smokam. Mógłby być Pokemonem, którego bym chciał. Tak, to był psychik. To był psychik, który mi Nie chcę brzydko mówić, ale zabił mi Marka! Nie, ja nie wierzę w to. 4 minuty od poprzedniej śmierci. Kolejna śmierć. Co się dzieje? Pokemon Mansion jest jakąś przeklętą, prawda, przeklętym miejscem. No nie wiem, X-Wing może. Fairy Cutter, dziękuję. No ale no kuźwa! Marek! Jak mogłeś? Jak mogłeś zawieść, stary? Nie wierzę w ciebie. No, Fire Spin, to w dupie z tym Mareepem, no prawda, dobra. No ale Marek! Dlaczego Marek akurat? No kuźwa, już wolałbym, wiecie kogo stracić? X-Winga albo Kikmonkuja. Do nich się nie przyzwyczaiłem. Do Marka, owszem. O, Poliwrath. Spoko, siema. Umbreon, no Umbreon, dobra, cofam to. Kikmonkuj się jeszcze przyda. Na Umbreona, prawda? Mega Punch, tak. Mach Punch miał być, dobra, ale... O, Detect, który mnie chroni przed ciosami. Nie chcę tego. Po co mnie się chronić? Lepiej umrzeć, nie? <laughs> No, fajnie będzie chociaż. No i Psyduck, proszę bardzo, z Parkiem. Blueberry. No, okej. Pokemon Mansion, posiadłość, prawda, jakaś pięterko niżej. Mamy Victreebela. Victreebel jest dla mnie zabójczy, więc idzie Fred. No, gdybym tamtym został, miałbym drobne problemy, aczkolwiek Lanturnowa defensywa jest niezła. A tutaj mamy Suicuna, który jest legendą, więc go nie złapię. Aczkolwiek się ładnie trzyma. Nie będę łapał legend, no nie? Poochyena, Water Gun, Sandshrew Water Gun. Dziękuję. GG. Teraz sobie tutaj tym posążkiem odpalimy przejście tutaj po lewej i Chikorita dzika nam wyskakuje, czyli najniższa forma Meganiuma. I tutaj mamy Netball. Może być Netball, czemu nie? Suicune, kurde, ponownie, prawda, już po nim.
Vibrava, czyli nasza świętej pamięci mucha. Swablu, Spark, Zigzagoon, Spark. Czemu oni mają takie słabe te Pokemony? Ja chcę z czymś silniejszym się zmierzyć. Na przykład nie przymierzając z Gardevoirem, który mnie zabije. TM02. Co to jest? Ja się pytam. TM02. Mega Kick. A po jaki ciul mnie to? Co prawda to ma sporo punktów ataku, ale Houndour, kuszące. Ale nie, nie będę łapał Houndoura, sorry. Chociaż w razie co zawsze mogę sobie tutaj wrócić i go złapać w Master Balla. Chikorita, nie, ciebie nie złapię, sorki, maleństwo. Co tu jest? Tu jest Secret Key, coś czego potrzebowaliśmy. Tu oryginalnie był Solar Beam, to pamiętam, a tutaj mamy Pain Split, czyli no, podział bólu. Że jeśli na przykład my mamy minimum, a gościu przeciwny ma maksimum... A, tutaj muszę sobie uruchomić. To wtedy nam się te poziomy życia wyrównają, a jeżeli ja mam maksimum, a on ma minimum, no to niestety ja go uzdrowię w ten sposób. <laughs> Niby głupota, ale w sumie podział to jest podział. Victreebel nie chce z tobą walczyć, stary. I nie wiem, dlaczego znowuż mi się drą, prawda, za drzwiami. Pewnie ja to jakoś wyciszę albo coś w tym stylu. Nie wiem. Ale dobra, tutaj, prawda, odblokowaliśmy sobie przejście i o, i kolejny, prawda, Ninjask! Ninjask, siema, mordo. Miło cię było zobaczyć. Dobra, wchodzimy na górę i wypieprzamy wreszcie z tego przeklętego, prawda, miejsca. Minon. Minon, siemanko, stary. Miło cię było zobaczyć. Wiecie co, jeszcze jednego Pokemona chcę zobaczyć. Nie chcę Octilery, coś fajniejszego. Może coś, czego jeszcze nie widziałem. Nie Octilery, błagam. Nidorino. O, tak, jeszcze mnie zatrój. Dobra. Mamy 42 level, spieprzamy z tej posiadłości, bo tutaj cholery można dostać, prawda? Jeszcze nam się ekran psuje, dlaczego? Bo Lanturn. Ach, Marek, Marek, przecież pan nie żyje. Panie Marku, dlaczego? Kurna, druga śmierć jednego odcinka. To istny rekord jest. Chociaż nie, rekordu jeszcze nie widzieliście, kurna. Poszedłem z jajkiem i z 5 Pokemonami do liderki. Zabiła mi 4. Został ostatni Pokemon, Bellossom, pamiętam to do dziś. Ale mamy problem. Bo praktycznie mam tylko... Co prawda jest jeszcze Kradildo, ale on jest niewytrenowany. Gigrar też jest niewytrenowany. Mam tylko Shiftry'ego, który jest roślinny, ale za silny jest, kurna. Jegdip? Nie. Trąbka. Trąbka ma roślinny atak i myślę, że to będzie dobra zastępczyni dla naszego zmarłego, prawda, Marka. A szkoda, szkoda Mareczka, bo fajny był, lubiłem gościa. No ale cóż, no, tak się zdarza, że jak trafił na gównianego pana, który pozwala mu zginąć, no to... A, Secret Key znaleziony w tamtej piekielnej posiadłości umożliwia nam dojście do piekielnej sali. Po lewej mamy automat, który pozwoli otworzyć drzwi, jeśli zgadniemy odpowiedź na pytanie. Oczywiście ja znam odpowiedź na to pytanie, więc nie muszę zgadywać, ale nie, ja sobie wolę zawalczyć z tym oto trenerem. Bo zawsze to jakiś trening, zawsze ewentualna śmierć. Dowiem się, jak bardzo gówniany jestem, nie wiem. Skarmory!
Trochę gówniano, nie? Lampion, jak dobrze, że ty tu jesteś, siema. Charmeleon, no to też dobrze. I Slowpoke również dobrze. 36 levele, nie tak źle. Mam nadzieję, że lider nie będzie zbyt silny. No teraz Slugma. Wolę już nie ryzykować więcej. Pójdzie Lampion, o, bo defensywa na wodne... O, Stantler. Na Stantlera to Jelonka pójdzie Sky Uppercut, dzięki. Metapod, serio. Może Ice Punch? Aha, Ice Punch nie ma takiego dobrego efektu. Mega Punchem nie trafiam, to nie ten... Co się dzieje, kurna? Idzie Freddy, dajesz Zembera jednego, dziękuję, kurde. Tamten się trzyma, hardenuje się, wzmacnia sobie defensywę, jakieś coś, czary, niewidy, prawda? <gasps> Jolteon. Chyba umarłem. Czy Lampion ma Volt Absorb? O, chwalcie Boga. No, oczywiście znowu, prawda, double kick, czyli coś, co mi coś zrobi wbrew Zaraz, zaraz, ile to mi zrobiło? Dobra, jest sparaliżowany, więc gdzieś tam Gengar. Jest chyba drobny problemik. Na Gengara mam... Niech pomyślę. Tyle co nic? Silver Wind? Nie, to nie ma efektu. Confuse Ray... Może Fred? Czemu nie? To jest tylko 34 level. No, Gengarowi nie dasz rady A, no Nightshade to tam. Dupa tam. Fire Spin, nie trafiłeś. Shadow Punch. A, to tam 69. No, dzięki Confuse Ray. Wiecie co? Wyślę panią Kruger, bo to jest kurna defensywa na wszystko. Najbardziej mój OP Pokémon ever. Dziękuję. No. Teraz kolejny typ. Nidoran. Może Gust? No i ile mnie będziesz trafiał? Kurna, z 5 razy mnie chyba kopnął. No ale dobra, daliśmy sobie radę na luziku, bez stresiku. No to może teraz pan Sceptile. Fajnie, fajnie, fajnie. Silver Wind. Koleś, nie obniżaj mi tej defensywy, daj się zarypać. Czy jeden Silver Wind trąbki wystarczy, żeby zarypać Sceptile'a? Wystarczył! Najsowo. Chociaż Sceptile nie ma tak słabej defensywy. Dlaczego wystarczył? Nie wiem. Ale okej. Kolejny gość. Wizmur. Wizmur to jest gówno. Tyrogue. Tyrogue, no to tam gust mamy na niego, prawda? Dziękuję. Które to tutaj mamy levele? Aha, dobra, trąbka jest najsłabsza, więc mogę nią walczyć. Omanyte, świetnie, bo Giga Drain, prawda, go zarypie. I Pupitar to samo. Dzięki, stary. Tutaj jest już trener, spieprzam stąd, bo ja wiem dobrze, że trener ma koksiarskie Pokemony. Poważnie, wolę uważać. Wolę uważać, wszak to jest siódmy trener. Czy powinienem go pokonać dziś? Nie, nie powinienem z nim dzisiaj walczyć. Mówię w pełni poważnie. Ja zginę w tej walce.
Ale mimo wszystko zawalczę. <laughs> Podejrzewam, że może mieć nawet do 50 poziomu. Poważnie. Zaraz, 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 zaraz. Stop, stop, stop. Spieprzamy, spieprzamy stąd. Jeżeli może mieć Pokemony nawet na 80 poziomie. Tfu, 50, ta, 80 od razu. Jeżeli może mieć tak silne Pokemony, nie mogę sobie pozwolić na tak słabego Pokemona jak Trąbka. Wymienię go na Utorrenta, który jest moim najsilniejszym Pokemonem. I myślę, czy nie wymienić czasem Freda na Torcha, bo Torch przyjmie na siebie więcej ciosów niż Fred. Tak, wiecie, bardziej strategiczna walka. Aczkolwiek Blacha. Blacha zamiast Jenmy. Tak, bo już mam latającego Pokemona, bez robaczych ciosów jakoś sobie dam radę. Bez blachy może być mi ciężko. Albo wiecie co? Nie, dobra, dupa tam, już go mam, więc będę go miał. Więc jest teraz blacha w drużynie, jest najsłabszym Pokemonem, ale jest, no jednak najbardziej w defensywie. No 115 dla porównania. Dobra, pani Kruger nawet Torch, oni są lepsi, no ale blacha to blacha, no jednak stalowo-kamienny, tak? Czy ja mam jakieś słabości? 3 Pokemony słabe na ziemię, podatne na ziemne ciosy, 2 na walczące, na wodę praktycznie 1, na elektryczność 1, na psycho. Nie, spokojnie. Nie mam właściwie większych słabości. I mogę zacząć z nim walkę. Nie, no nie będę go tam od tyłu zachodził, bez przesady. Tylko teraz rozkminiam, kim by tu zacząć. Wiecie, chyba Kikmun chujem. Won! Won jak nagrywam! Okej, już jestem. Sorki za drobne cięcie, ale no chyba ktoś nie rozumie, że ja tu nagrywam i mi wchodzi, prawda, do pokoju. Wiecie co? Zanim zawalczymy, ja się napiję, bo może być ze mną ciężko, będę darł ryja pewnie. Bardzo dobry soczek. Znaczy w sumie nigdzie nie pisze, że to jest sok, więc to nie jest sok. Tylko napój pomarańczowy, ale no dupa tam, soczek to soczek. Dobra, walczymy. Ha, jestem Blaine. Czerwono-gorący, co? Lider Cinnabar Gymu. Jakieś bla bla bla, że tam podpalę cię, lepiej miej Burn Heal. Tak, Burn Heal. Naciul mi to. A w sumie nie wyposażyłem się w lekarstwa. 6 Pokemonów. Prawie najsilniejszy z tych. Z liderów. Ma Vilepluma. Nadal słabszy ode mnie. Więc Ice Punch będzie super efektywny, ale niewystarczający i nie ma szans. Vileplume jest za dobry w defensywie.
Aż tak słabo? Stun Spore. Cholera. Jestem sparaliżowany, czyli wolniejszy. W takiej sytuacji zmieniam Pokemona. No oczywiście na panią Kruger, bo na... Gdzie tam pani Kruger, Torch? Ty to jesteś koks, przyjmiesz wszystko, chociaż w sumie pani Kruger przyjęłaby lepiej, ale Aromatherapy, czyli tam wyleczyłby go, czy coś takiego. Flamethrower to powinno wykończyć Vilepluma na luziku. Od Torcha nie wydaje mi się, by przeżył. Nie przeżył, bardzo dobrze. Torch nabywa przy okazji 43 poziom. Świetnie. Bardziej w defensywę idzie, dobra, dobra. Flail, a na ciul mi ten Flail? Ja mam takie pytanie. To jest atak desperatów, nie chcę go. Claydol. Claydol jest problemem. Mogę teraz stracić Hitmonchana, bo chciałbym go wysłać. Ale nie zamierzam ryzykować. Claydol może znać ziemne ciosy. Lampion odpada. Tylko uTorrent. Tylko uTorrent może pokonać Claydola bez większego ryzyka. Jeśli Claydol mi wykończy uTorrenta, to ja się zdziwię. To jest Pokémon ziemno-psychiczny z lewitacją. Tylko cudem, który jest roślinny, mogę coś zdziałać. Mam nadzieję, że cud jest wystarczający. Wiem, że czyta się cut. Jesteśmy na równi. Super effective. Sandstorm, czyli burza piaskowa. Ja tylko dostaję troszeczkę obrażeń, nic nie szkodzi. Kolejny cud załatwił Claydola. Świetnie. Arcanine! Kuźwa, przecież to randomizer jest. Dlaczego Blaine zachowuje swojego najsilniejszego Pokemona? O Boże. Jest problemik. Mam dwie słabości na ogień. To jest neutralne, to jest neutralne. Mam dwóch koksów przeciw ogniowi. I wiecie co? Wyślemy Lampiona i sparaliżujemy gościa. Musimy sparaliżować Arcanine'a. Bo ten Pokémon jest za szybki. Zaraz, czy ja mam Waterguna? Watergun, ja pierdzielę, przecież mogłem dać mu surfa, no kuźwa. Dobra, Thunder Wave. Jestem szybszy od Arcanine'a? Jakim cudem? Dobra, jest sparaliżowany, nic mi nie zrobi. Lampion, jaką ty masz szybkość do jasnej cholery? 84, czemu Arcanine jest tak wolny? To chyba nie wróży zbyt dobrze. Jeśli jest wolny, to może być tfu. Ta, jeśli wolny, to szybki. Może być silny. Jest nadal sparaliżowany. Boże, jak dobrze. Dobra, dobra, kolejny. A, oczywiście, Hyper Potion. Ale dobra, teraz go wyprzedzę. Pokonałem Arcanine'a. <laughs> Ej, ale ja myślałem, że te Pokemony będą silniejsze. Myślałem, że zwiększałem im poziomy. Możliwe, że zwiększałem, ale no nie pamiętam. Dobra. Lampion 43 level, bardzo fajnie. Może poznać Takedown. Po co mi Takedown? Nie chcę tego. Shuckle. Na Shuckla to nie ma problemu. Lampion, kurde, stary, zostajesz. Jesteś koksem, dasz sobie radę, nie? Jeden Water Gun? Bite. Oho, bite, okej. Drugi. Dziękuję. Tyranitar! Kickmon, chuj, ty się, stary, przydasz tutaj. Kolego. Wchodzisz do walki.
Tylko najgorsze jest to, że niezależnie co bym nie zrobił, to Tyranitar mnie wyprzedzi. 47 poziom. I teraz pytanie. Czy zaatakować Mach Punchem, który będzie szybszy i może go zabić? Czy Sky Uppercutem, który będzie wolniejszy, ale na pewno go zabije? Ryzykujemy i walimy... Ups. Ups, ups. Dzięki Bogu! Boże, Kikmon! Jesteś świetny! Jesteś świetny, stary! Uwielbiam cię, ubóstwiam! Pokonałeś Tyranitara, praktycznie chyba jego najsilniejszego Pokemona. Wailord? Fuh. Utorrent. Nie chcę wysyłać Lampiona. Aczkolwiek nie wiem, jaką ta cholera ma defensywę. Tak czy inaczej nie obawiam się jakichś lodowych ciosów czy coś. To jest Pokemon typowo wodny. Ładnie! Wodny puls. Nic mi nie zrobi. Nawet nie oszołomił mnie. A teraz wykończy go burza piaskowa. Czyli uda się pokonać lidera bez żadnej śmierci, tak? Tak? Powiedzcie, że się uda. Udało się! Dzięki! Dzięki GG, stary, dobrze, dobrze. Mamy TM38. Ja teraz pytam, co to jest? TM38. To jest Secret Power. Serio? Hydropompa jest fajniejsza. <laughs> Ale dobra, dobra, udało się. Udało się pokonać Blaine'a. Więc mamy, słuchajcie, ludzie, mamy już, prawda, 6 odznak. Ominęliśmy jedną, ale to nie szkodzi. Ruszymy na nią. Czemu nie? O, jeszcze przychodzi Bill po nas. Chce nas zabrać na wyspy, ale pojedziemy tam z nim innym razem. Bill będzie czekał na nas, prawda, tu w Poké Center. W międzyczasie ja się uleczę. I wiecie co? Od razu ruszymy do miejsca, w którym nagram kolejny odcinek. I myślę, że nagram go bezpośrednio po tym. Saffron City. Tutaj czeka nas trochę zabawy. Troszeczkę. Jesteśmy w Saffron City. Okej. Przyspieszyłem troszeczkę. Oj, tfu, nie tutaj, nie tutaj, nie tutaj, nie tutaj, nie tutaj. Przecież jeszcze nie rozbroiłem Silph Corporation. Tak. Jeśli ktoś nie pamięta rozwiązania z zagadki tego labiryntu, to ma przerypane. Ja pamiętam. Ale no to jest koszmar. Istny koszmar. Może być gorzej, gorsza rzeź niż w Pokemon Mansion. Tak czy inaczej, dziękuję bardzo za uwagę. Zapraszam na fanpage'a i na Aska, do których linki są w opisie. Trzymajcie się. Cześć!